Już w najbliższą sobotę odbędzie się kolejna edycja akcji charytatywnej Podaj Prezent. Na raciborskim rynku można zostawić przedświąteczne podarunki dla potrzebujących. Wolontariusze raciborscy oraz Stowarzyszenia Polska 2050 zapraszają wszystkich do wspólnego dzielenia się radością, przekazując prezenty potrzebującym. Prezenty z okazji Dnia Świętego Mikołaja to symbol nadziei i życzliwości, a właśnie te wartości przyświecają corocznej inicjatywie pod nazwą Podaj Prezent. W sobotę 6 grudnia w godzinach od 10 do 16 każdy może wziąć udział w akcji, przynosząc na rynek w Raciborzu podarunki dla osób w trudnej sytuacji. Akcja została podzielona na dwa etapy. W godzinach od 10 do 13 darczyńcy będą mogli przynosić przygotowane prezenty, takie jak artykuły spożywcze, odzież, zabawki czy inne praktyczne przedmioty pomocne w codziennym życiu. Następnie od godziny 13 do 16 podarunki zostaną przekazane osobom potrzebującym.